Forum Kapitału i Finansów głównie to jest impreza dedykowana samorządom, ale też współpracy samorządów z biznesem, współpracy samorządów z rządem, a więc pozyskiwanie środków na realizację różnych inwestycji prorozwojowych, zwiększających jakość życia naszych mieszkańców. Więc bardzo ważne wydarzenia, bardzo się cieszę, że to się dzieje tutaj w Katowicach, bo Katowice już słyną z rozmów o ważnych sprawach dla nas wszystkich, mieszkańców naszego kraju.
Pana zdaniem, co jest najistotniejsze w tych rozmowach w tym roku?
No przede wszystkim kwestie związane z finansowaniem samorządów. One uległy zmianie, która jest in minus dla samorządów, więc ogranicza możliwości rozwojowe samorządów, więc to jest najważniejszy element, który będziemy tutaj na pewno poruszali, ale też i kwestie współpracy z szeroko rozumianym biznesem, sprawy związane z partnerstwem publiczno-prywatnym, to są też sprawy bardzo istotne i ważne. I oczywiście ogólnie o całym rozwoju naszych miast, gdzie będziemy się dzielili doświadczeniami, gdzie będziemy się dzielili wiedzą.
Sama nazwa Samorządowe Forum Kapitału Finansów mówi o tym, co jest najważniejsze, zwłaszcza w obecnej sytuacji finansowej samorządów, kiedy wydaje się, że część miast może mieć problem z finansowaniem wypłat swoich pracowników. Jest to temat kluczowy numer jeden i na pewno będziemy musieli się podzielić swoimi doświadczeniami, jak sobie radzić z tym trudnej sytuacji, zastanowić się, w jaki sposób na przyszłość poprawić tą sytuację, czego oczekiwać od nowego rządu, jakie zgłosić postulaty. Mam nadzieję, że takie recepty zostaną wypracowane i będą miały szansę być zrealizowane przez nowy rząd. Za chwilę już wybory, tak więc liczymy na nowe otwarcie. Samorządy są liderem tego nadążania za zmieniającym się światem. Często są prekursorami nowych idei, nowych propozycji i rozwiązań. Jednak bardzo często było to związane z taką stabilną sytuacją finansową i z możliwościami realizacji takich przedsięwzięć. W sytuacji, kiedy finanse samorządów są mocno ograniczone i kiedy pod koniec roku jakąś kroplówką się ich uzupełnia możliwości finansowe, to nie ma jak zaplanować takiego bieżącego, stabilnego funkcjonowania samorządu. Stąd ta taka akceptacja trochę ryzyka przy nowych przedsięwzięciach, takie myślenie wizjonerskie, no niestety ustępuje prozie codziennego życia i staramy się po prostu przetrwać i to jest dla nas najważniejsze. Liczę na zmiany.
W tej chwili mamy limit dwóch kadencji. To jest pierwsza kadencja, która do tego limitu się liczy.